Nie ma co ukrywać, że Brawl Stars jest aktualnie jedną z najbardziej popularnych gier, ale no na pewno nie każdy z was oglądał odcinki z Brawl Stars u innych youtuberów powiedzmy z cztery czy tam nawet pięć lat temu, gdy to Brawl Stars miało swoje dopiero początki. No i tak się składa, że w tamtych czasach wielu znanych youtuberów dzisiaj tego Brawla grało i go nagrywało, a wy nawet o tym nie wiecie, że oni go nagrywali, bo dzisiaj mają zupełnie inny content. I właśnie w tym odcinku pokażę wam siedmiu youtuberów, którzy kiedyś nagrywali Brawl Stars, a teraz już nie nagrywają. Są to bardzo znani youtuberzy, więc myślę, że będzie ciekawie. Zanim do tego przejdę, uwaga, sprawdzamy teraz, ile osób w ostatnim tygodniu grało w Brawl Stars. Jeśli chociaż raz w tygodniu grałeś w tego Brawla, to zostaw łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczymy, ile będzie takich osób. Jak możesz, to z góry dziękuję. I standardowo tutaj wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmiku, wystarczy, byś mnie subskrybował. A i twoje zadanie to oglądać ten filmik do końca i napisać mi w komentarzu, ilu z tych youtuberów, co dzisiaj pokażę w filmie, ty znasz, bo jestem w sumie ciekawy. Parę dobrych lat temu wrzuciłem taki odcinek, gdzie pokazywałem wam dziewięciu youtuberów, którzy kiedyś nagrywali Brawla, a teraz już go nie nagrywają. Ale tak się składa, że od tamtego czasu troszkę się to zmieniło, więc dzisiaj nagrywam taką lekko zedytowaną część tamtego odcinka z nowościami. I pierwszy youtuber, od którego sobie zaczniemy, który kiedyś nagrywał Brawl Stars, a dzisiaj już tego nie robi, to Dexsi. Na pewno Dexiego mega dobrze znacie. Jest to bardzo popularny youtuber, jeden z najbardziej popularnych, jeśli chodzi o Minecrafta, bo właśnie Dexsi z Brawl Stars, które kiedyś nagrywał, przeszedł najpierw na Among Usa, a później na Minecrafta. Tak to wygląda i w sumie wyszło mu to na dobre, nie ma co ukrywać, bo robi naprawdę niesamowite liczby i bardzo kozackie odcinki z Minecrafta, e, więc no tutaj jak najbardziej za to szacun. Ale jak damy sobie od najstarszych, zwróćcie uwagę, to już pięć lat temu Dexsi nagrywał Brawl Stars i śmiało można powiedzieć, że w tamtych czasach, gdy nagrywał tego Brawla, też był jednym z najbardziej popularnych youtuberów, jeśli chodzi o youtuberów Brawl Starsowych. Mnóstwo ludzi go wtedy oglądało, mimo że Dexsi wtedy był bardzo młody, to już zyskał naprawdę sporą taką liczbę odbiorców i robił mocne, mega mocne nawet bym powiedział, wyświetlenia, jak widzicie, e, więc no jeśli chodzi o Brawla, to były początki Dexiego, tylko już od paru lat no go zbytnio nie nagrywa, nie ma co ukrywać. E, teraz głównie Minecrafta robi. Lecz jak wejdziemy sobie w popularne filmy u Dexiego, to jestem ciekawy, na którym miejscu jakiś odcinek z Brawl Stars, bo tutaj są same z Minecrafta, one mu się dużo mocniej wybijają, e, ale generalnie Brawl Stars też na pewno nie było złe w jego wykonaniu, bo zobaczcie, pięć lat temu odcinek czterysta cztery tysiące wyświetleń. Ten filmik, moje ulubione postacie z Brawl Stars Top pięć, e, to jest jego najpopularniejszy Brawl Starsowy filmik, który aktualnie ma na kanale. Napisz w komentarzu, czy znasz Dexiego i czy oglądałeś kiedyś jakiś jego odcinek z Brawl Stars, to postaram ci się przypiąć serducho, a ja lecę już do drugiej osoby. A jest to nie kto inny jak J J K, więc tym razem tutaj kobiecy akcent w tym odcinku i tak się składa, że J J K już też Brawla od dawna nie nagrywa. Ma taki bardziej content lifestyle'owy, bym powiedział, na swoim kanale. Są to odcinki bardziej z prawdziwego życia, nie są to już odcinki gamingowe, ale kiedyś na pewno kojarzycie, że J J K nagrywała mnóstwo Brawl Stars. Jak wejdziemy sobie tutaj od najstarszych odcinków, to właśnie też od Brawla zaczynała, to były jej początki Nagrywała tutaj czy to odcinki z Farelem, czy po prostu jakieś inne. Cały czas wrzucała jakieś filmy z Brawla, była mega popularna też jeśli chodzi o tą gierkę. A dzisiaj już totalnie jej nie nagrywa, chyba że na kanale u Farela, bo wiem, że u Farela parę razy ostatnio występowała, co nie? Na przykład tutaj macie trzy tygodnie temu odcinek, gdzie J J K normalnie w Brawl Stars grała, ale na kanale Farela. A w tym odcinku chodzi o to, że pokazuję wam youtuberów, którzy nie nagrywają tego Brawl Stars na swoich kanałach, a kiedyś go tam nagrywali, nie? Więc J J K tutaj idealnie się wpisuje. Nawet kojarzę, z tego co pamiętam, że J J K chyba miała taką bardzo popularną piosenkę Brawl Starsową. Czekajcie, tak, widzicie? Mama ostrzegała piosenka Brawl Stars, trzy miliony czterysta tysięcy wyświetleń. Słuchaliście kiedyś tą nutkę? Napiszcie w komentarzu, czy ją kojarzycie, więc tak to wygląda. Trzeci youtuber z dzisiejszego filmiku to totalny szef, czyli Admiros. Admiros też kiedyś bardzo dużo odcinków z Brawl Stars wrzucał, z tego co kojarzę. No i już od dawna tego nie robi. Teraz ma taki content bardziej związany z gierkami takimi horrorowymi i też świetnie mu to wychodzi. Ta zmiana wyszła mu naprawdę na dobre. Póki co każdy, kto odszedł od Brawl Stars, to kurde ta zmiana mu wyszła na dobre. <laughs> No bo rzeczywiście to, jakie robi liczby teraz na YouTubie Admiros, jest niesamowite i należy mu się za to wielki szacunek. Wrzuca potężne odcinki właśnie z takich gierek horrorowych. No ale kiedyś też nagrywał Brawla. No sami spójrzcie, jak wpiszemy sobie Admiros Brawl Stars, to takie odcinki normalnie się tutaj pojawiają. Wiem, że Admiros też ostatnio występował w kilku odcinkach Brawl Starsowych u innych youtuberów, ale no było to u innych youtuberów, więc Brawla może nie ma odinstalowanego, ale na swoim kanale już go nie wrzuca. Teraz myślę, że mogę was zaskoczyć, ale na pewno kojarzycie takiego youtubera, jakim jest Jacob, chyba najbardziej popularny Fortnite'owy youtuber w Polsce. I tak się składa, że Jacob też kiedyś nagrywał Brawl Stars. Myślę, że tego nie wiedzieliście akurat, nie? No teraz, jak wiecie, nagrywa Fortnite'a i no jest przepotężnym youtuberem, jeśli chodzi o Forta. Robi też niesamowite liczby i ma potężny kanał, zresztą za niedługo może dobije dwa miliony subskrypcji, a no ta liczba robi wrażenie. Ale jak wpiszemy sobie Jacob Brawl Stars, to sami zobaczycie, że wyskakują tutaj jakieś jego odcinki z Brawla, które były wrzucane cztery lata temu, więc dosyć dawno, ale takie filmy były rzeczywiście tutaj na jego kanale, pojawiały się, więc Jacob też kiedyś kilka odcinków z Brawla wrzucił. I teraz uwaga, żywa legenda Brawl Stars, czyli Kremol. Kremol to jest youtuber, który od samych początków tego Brawla nagrywał. Kiedyś nawet jeszcze inne gierki Supercella, czyli Clash Royale i tak dalej. No ale generalnie najbardziej znany był po prostu dzięki Brawl Stars. W czasie, gdy on wrzucał odcinki z Brawla, no to tak naprawdę mało kto miał od niego większe wyświetlenia. Robił niesamowite liczby. W ogóle jego odcinki były bardzo fajne, ja też dobrze się znałem z Kremolem, był to spoko ziomek i no od dłuższego czasu niestety on już tego Brawla nie nagrywa. Zakończył po prostu działanie w YouTubie, powiedział, że po prostu się już wyczerpał i że to nie jest coś, co daje mu radość, a najważniejsze jest to, żeby po prostu radość z tego płynęła, nie? Więc jak najbardziej tą decyzję rozumiem, ale szkoda, bo Kremol to był spoko ziomek i robił naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne filmiki z Brawl Stars. Zresztą no jak widzicie po wyświetleniach, że te liczby naprawdę były potężne. No i co jak co? Kremol dobry ziomek, ale taka ciekawostka, że jeszcze ostatnio trzy miesiące temu powrzucał kilka takich swoich starych odcinków, które nagrał parę lat temu, ale po prostu parę miesięcy temu je wrzucił na kanał. Czy to odcinek z Konopskim z Brawl Stars, taka ciekawostka? No i jeszcze z Manojkiem. Zanim przejdziemy do kolejnych youtuberów, wierzcie, że jeszcze będzie mega ciekawie, to zapraszam was na mój sklep dla widzów, link do niego macie w opisie. Kozackie koszulki, bluzy, dużo fajnych rzeczy, między innymi nawet spodenki wleciały ostatnio, idealne na lato, Każdy znajdzie rozmiar dla siebie, do każdego zamówienia dorzucamy też zdjęcie z autografem. Zbliża się Dzień Dziecka, więc myślę, że coś zakupić sobie z mojego sklepu to jest idealny prezent właśnie z okazji tego dnia. Link w opisie, serdecznie polecam. To teraz czas na Smilexa. Smileslow też mocno namieszał na Brawl Starsowej scenie. Jego odcinki z Brawl Stars, mimo że nigdy nie miały jakichś specjalnych miniaturek, robiły niesamowite liczby, no i po prostu umiał to bardzo dobrze nagrywać Smile. Zresztą miałem takie wrażenie, że za co się nie weźmie, weźmie Smileslow, to robi z tego dobre odcinki, jeśli chodzi o content dla młodszych osób, i tak samo też było z Brawl Stars, no bo wrzucał bardzo dużo filmików. Miesiąc temu czy trzy miesiące temu jeszcze pojawiały się jakieś sporadyczne odcinki właśnie z Brawla, jeśli chodzi o Smilexa, ale raczej są to takie jedynie pojedyncze filmy i normalnie tego nie wrzuca na żadnym ze swoich kanałów, mimo że ma ich dużo. Bardziej skupia się na Robloxie i na Minecrafcie, a tych odcinków z Brawl Stars teraz jest no mało, bardzo rzadko są. Nawet cztery miesiące temu ja wystąpiłem na odcinku Smile'a, na moim kanale też on wystąpił, więc na pewno Smilexa dobrze znacie, ale kojarzony głównie z tych wcześniejszych lat, jeśli chodzi o Brawl Stars, gdzie robił wielkie openingi megaboxów. Myślę, że wszyscy to pamiętacie. I na koniec kolejna legenda Brawla, czyli Gaweł. Myślę, że jego nie znaliście, no bo Gaweł już od trzech lat ponad nie nagrywa. Nie miał jakoś mega dużo subów, ale jak na tamte czasy dwadzieścia siedem tysięcy subików, jak na początki Brawl Stars to była bardzo duża liczba i Gaweł był mocno kojarzony z Brawlem. No i tak się składa, że ostatnie swoje filmy tutaj wrzucił dwa lata temu, e, aczkolwiek na przykład były takie jego odcinki, jak sobie ustawimy od najpopularniejszych, które robiły mega mocne wyświetlenia, widzicie? pięć lat temu ponad pięćset tysięcy wyświetleń, tutaj e, ponad trzysta tysięcy wyświetleń. Takich filmików było kilka. Gaweł robił naprawdę dobre materiały, był spoko ziomkiem, też się z nim znałem. E, ciekawe co teraz u niego, no bo już od dawna nie nagrywa. Po prostu pamiętam, że był jednym z pierwszych youtuberów Brawl Starsowych, których właśnie oglądałem, nie? E, więc fajnie sobie te czasy wspominam, bo to było już dobry czas temu. Ale takich legend, które nagrywały kiedyś Brawl Stars, no a dzisiaj już tego nie robią, było więcej, więc jak chcecie, to może za jakiś czas nagram wam drugą część tego filmiku, bo naprawdę jest sporo youtuberów, którzy kiedyś tego Brawla nagrywali. Teraz część z tych youtuberów już popowracała do Brawla, no bo Brawl Stars znowu stało się popularne, ale zostali jeszcze tacy youtuberzy, którzy nie wrócili, właśnie dzisiaj wam ich pokazałem. Do zobaczonka, trzymajcie się, piona.